W Polsce wielu zastanawia się, ile emerytury znani emeryci otrzymują od państwa i jak żyją po zakończeniu kariery. Dla większości artystów, prezenterów i byłych sportowców emerytura z ZUS jest jedynie uzupełnieniem dochodów, często na poziomie uznawanym za niski. Ten film przedstawia dwadzieścia znanych nazwisk w sposób neutralny i oparty na danych publicznych, pokazując, ile otrzymują i czy wciąż pracują, aby odsłonić rzeczywistość emerytalną sławnych Polaków. Zaczynamy. Maryla Rodowicz. Maryla Rodowicz należy do grona najbardziej rozpoznawalnych artystów w Polsce i mimo osiągnięcia wieku emerytalnego wciąż pozostaje aktywna zawodowo. Pobiera standardową emeryturę z ZUS, wyliczoną na podstawie lat składkowych. Według jej publicznych wypowiedzi miesięczna kwota zazwyczaj wynosi od tysiąca sześciuset do dwóch tysięcy złotych. Rodowicz mieszka w dużym domu, którego utrzymanie generuje wysokie koszty. Z tego powodu nadal występuje na koncertach, bierze udział w programach telewizyjnych i angażuje się w projekty muzyczne. Artystka przyznaje, że emerytura stanowi jedynie część jej dochodu i nie pokrywa wszystkich wydatków. Jej sytuacja bywa przywoływana jako przykład osób publicznych, które mimo długoletniej kariery nie mogą polegać wyłącznie na świadczeniach państwowych. Wypowiedzi Rodowicz wielokrotnie podkreślały, że kontynuowanie pracy zawodowej jest dla niej sposobem na uzupełnienie budżetu domowego. Krzysztof Cugowski. Krzysztof Cugowski, były wokalista zespołu Budka Suflera, pobiera emeryturę z ZUS wynikającą ze standardowego systemu składkowego. W przeszłości wielokrotnie ujawniał wysokość swojego świadczenia. W jednym z wywiadów pokazał nawet dokument z ZUS, który potwierdzał kwotę na poziomie około tysiąca siedmiuset złotych miesięcznie po waloryzacjach. Wcześniej jego emerytura była niższa, co podkreślał jako efekt nieregularnych dochodów artystycznych i braku pełnych składek w niektórych latach. Cugowski nadal występuje na scenie i traktuje działalność muzyczną jako główne źródło utrzymania. Koncertuje w Polsce i za granicą, regularnie pojawia się w mediach i bierze udział w projektach muzycznych. W jego przypadku emerytura nie stanowi podstawy finansowej, ale jedynie dodatek do dochodów zawodowych. Sytuacja Cugowskiego jest przykładem osoby z rozpoznawalnym nazwiskiem, która pomimo wieloletniej kariery artystycznej nie może liczyć na wysokie świadczenia państwowe. Marek Piekarczyk. Marek Piekarczyk, wokalista zespołu T S A oraz były juror programów telewizyjnych, stał się jednym z najbardziej komentowanych przypadków emerytalnych wśród polskich artystów.
Otrzymuje świadczenie z ZUS na poziomie około siedmiu do ośmiu złotych miesięcznie, co zostało publicznie potwierdzone przez niego samego. Tak niski poziom emerytury wynika z lat pracy bez regularnego odprowadzania składek oraz specyfiki branży muzycznej, w której honoraria nie zawsze przekładały się na systemowe zabezpieczenie na przyszłość. Piekarczyk nadal pracuje, koncertuje, prowadzi spotkania z publicznością i uczestniczy w produkcjach telewizyjnych. W wywiadach podkreślał, że działalność artystyczna jest obecnie jego głównym źródłem utrzymania. Jego przypadek bywa opisywany jako przykład artysty, który mimo rozpoznawalności nie może liczyć na realne wsparcie ze strony systemu emerytalnego. Pokazuje to, że popularność medialna nie zawsze oznacza stabilność finansową na starość. Majka Jeżowska. Majka Jeżowska, znana z twórczości muzycznej dla dzieci, pobiera emeryturę z ZUS, której wysokość według dostępnych informacji wynosi około jednego tysiąca złotych miesięcznie. W wypowiedziach medialnych podkreślała, że nie traktuje świadczenia jako pełnego źródła dochodu. Kontynuuje działalność zawodową, występując na koncertach, organizując wydarzenia edukacyjne oraz współpracując z instytucjami kulturalnymi. Jej dochód jest więc oparty na łączeniu pracy z emeryturą. Jeżowska należy do grupy artystów, którzy publicznie ujawnili swoje świadczenie, pokazując ograniczenia systemu wobec branży artystycznej. Jej aktywność zawodowa w późnym wieku wskazuje, że nawet rozpoznawalne nazwisko nie gwarantuje bezpieczeństwa finansowego po zakończeniu kariery. Przypadek Jeżowskiej jest typowy dla twórców, którzy mimo wieloletniego dorobku nie mogą liczyć na emeryturę, pozwalającą na samodzielne utrzymanie bez dodatkowej pracy zawodowej. Alicja Majewska. Alicja Majewska pobiera emeryturę z ZUS, której wysokość, według jej publicznych wypowiedzi, oscyluje nieco powyżej jednego tysiąca złotych, a w ostatnich latach miała sięgnąć około jednego tysiąca osiemset złotych miesięcznie. Artystka wielokrotnie wskazywała, że emerytura nie stanowi podstawy utrzymania i traktuje ją jedynie jako dodatek do bieżącej działalności zawodowej. Wciąż występuje na scenie, bierze udział w koncertach i projektach muzycznych, a aktywność artystyczną uznaje za element codziennego funkcjonowania. Jej sytuacja jest przykładem osoby, która mimo wieloletniej obecności w kulturze nie może polegać wyłącznie na świadczeniu państwowym. Zwraca też uwagę na to, że w środowisku artystycznym wielu wykonawców przez lata pracowało na umowach jednorazowych, co ograniczało możliwość systematycznego odkładania składek na emeryturę. Przypadek Majewskiej potwierdza, że praca artystyczna w Polsce rzadko przekłada się na stabilne zabezpieczenie finansowe w wieku emerytalnym. Beata Tyszkiewicz.
Beata Tyszkiewicz, jedna z najbardziej znanych polskich aktorek starszego pokolenia, otrzymuje emeryturę z ZUS w wysokości około tysiąca trzystu złotych miesięcznie. W ostatnich latach ograniczyła aktywność zawodową z powodu problemów zdrowotnych, zwłaszcza kardiologicznych. W wywiadach przyznawała, że trudno byłoby jej utrzymać się wyłącznie z emerytury, dlatego przez długi czas łączyła ją z pracą zawodową. Wskazywała również na fakt, że w okresie intensywnej kariery aktorskiej system emerytalny nie zawsze uwzględniał specyfikę pracy w kulturze. Wiele lat działalności nie przekładało się na realne składki. Mieszka obecnie w sposób dość oszczędny i nie bierze udziału w regularnych projektach medialnych. Jej przypadek często przywoływany jest w dyskusjach o wysokości świadczeń dla artystów w Polsce i roli systemu ZUS w ocenie ich sytuacji finansowej po zakończeniu kariery. Teresa Lipowska. Teresa Lipowska, znana przede wszystkim z serialu M jak Miłość, otrzymuje emeryturę z ZUS określaną jako średnia. Według dostępnych danych mieści się w przedziale między dwoma tysiącami a dwoma tysiącami dwustu złotych miesięcznie. Mimo osiągnięcia wieku emerytalnego nadal pracuje zawodowo, regularnie pojawiając się na planie serialowym. W wywiadach podkreślała, że jej świadczenie jest według niej zgodne z przeciętnymi stawkami dla osób z podobnym stażem pracy. Nie określa jednak emerytury jako wystarczającej do pełnego utrzymania, dlatego pozostaje aktywna zawodowo. Jej przypadek stanowi przykład osoby, która łączy świadczenie państwowe z kontynuacją pracy pełnoetatowej. Lipowska reprezentuje grupę artystów, dla których aktywność zawodowa w starszym wieku nie jest wyłącznie wyborem, lecz także elementem stabilizacji finansowej wynikającej z ograniczonych możliwości, jakie oferuje system emerytalny w dziedzinie kultury. Edyta Wojtczak. Edyta Wojtczak, jedna z najbardziej rozpoznawalnych prezenterek w historii T V P, pobiera emeryturę z ZUS, której wysokość według dostępnych informacji wynosi od dwóch tysięcy do dwóch tysięcy czterystu złotych miesięcznie. Mieszka w skromnym mieszkaniu w Warszawie i prowadzi spokojny styl życia, unikając udziału w nowych projektach telewizyjnych. Jej sytuacja bywa przedstawiana jako przykład osoby publicznej, która po zakończeniu kariery zawodowej żyje w sposób oszczędny, nie korzystając z dodatkowych przywilejów. W mediach często wspominano, że Wojtczak nie posiada wysokich oszczędności ani wpływów z reklam, co sprawia, że emerytura stanowi jej główne źródło utrzymania.
Wypowiedzi dotyczące jej sytuacji emerytalnej zwracały uwagę na różnicę między popularnością medialną a rzeczywistą kondycją finansową po zakończeniu aktywności zawodowej. Jej przypadek ilustruje typową sytuację wielu dawnych pracowników telewizji, którzy mimo rozpoznawalności funkcjonują w oparciu o standardowe świadczenia państwowe. Krystyna Janda. Krystyna Janda otrzymuje emeryturę z ZUS, której wysokość, zgodnie z jej wypowiedziami, mieści się między jednym tysiącem sześciuset a dwoma tysiącami złotych miesięcznie. Jednocześnie pozostaje aktywna zawodowo jako aktorka, reżyserka i dyrektorka teatrów, które założyła i prowadzi. Emerytura stanowi tylko część jej dochodów, a jej działalność w kulturze jest podstawowym źródłem utrzymania. Janda wskazywała, że praca w sektorze artystycznym często nie przekłada się na odpowiedni poziom świadczeń emerytalnych, ponieważ wiele projektów realizowanych było na podstawie umów, które nie uwzględniały pełnego systemu składkowego. Jej sytuacja odzwierciedla szerszy problem dotyczący pracowników kultury, którzy mimo wieloletniej działalności nie zawsze mogą polegać na samym systemie emerytalnym. Nadal uczestniczy w premierach, wydarzeniach teatralnych i projektach publicznych, traktując je jako część codziennego funkcjonowania zawodowego. Maria Winiarska. Maria Winiarska pobiera emeryturę z ZUS, uzupełnioną wcześniej tak zwaną emeryturą estradową, która była stosowana wobec niektórych artystów estrady. Według jej relacji wysokość świadczenia wynosi około tysiąc sto złotych miesięcznie. W przeszłości otwarcie przyznawała, że potrzebowała wsparcia rodziny oraz okazjonalnych zleceń zawodowych, aby utrzymać stabilność finansową. Winiarska reprezentuje grupę artystów, którzy mimo wieloletniej obecności w mediach i kulturze nie uzyskali emerytury pozwalającej na samodzielne utrzymanie. Wciąż pojawia się sporadycznie w projektach artystycznych, choć jej aktywność zawodowa jest znacznie mniejsza niż wcześniej. Jej sytuacja podkreśla ograniczenia systemu emerytalnego w odniesieniu do osób działających w branży rozrywkowej. Przypadek Winiarskiej bywa opisywany w mediach jako ilustracja tego, że rozpoznawalność medialna nie zawsze przynosi realne zabezpieczenie finansowe w późniejszym wieku. Andrzej Rosiewicz. Andrzej Rosiewicz pobiera emeryturę z ZUS, której wysokość należy do najniższych wśród znanych polskich artystów. Według podawanych informacji miesięczna kwota wynosi około pięćset dziewięćdziesiąt złotych. Rosiewicz ma ponad osiemdziesiąt lat i nadal występuje okazjonalnie na scenie, co stanowi dla niego uzupełnienie dochodów. Jego sytuacja finansowa była wielokrotnie komentowana w mediach jako przykład tego, jak standardowy system emerytalny nie zawsze odzwierciedla długoletnią działalność artystyczną.
Artysta tłumaczył, że w przeszłości wiele występów odbywało się bez regularnego odprowadzania składek, co miało bezpośredni wpływ na jego obecne świadczenie. Obecnie prowadzi raczej spokojny tryb życia i pojawia się głównie przy specjalnych wydarzeniach. Jego przypadek jest często przywoływany w dyskusji o tym, jak system emerytalny traktuje osoby, które pracowały w kulturze w niestandardowych formach zatrudnienia i bez stabilnych umów długoterminowych. Ilona Łebkowska. Ilona Łebkowska, scenarzystka wielu popularnych seriali, pobiera emeryturę z ZUS, której wartość według dostępnych informacji wynosi około tysiąca trzystu pięćdziesięciu do tysiąca czterystu złotych miesięcznie. W wypowiedziach publicznych podkreślała, że nie opiera się wyłącznie na emeryturze i odkłada środki finansowe na własną rękę. Jej przypadek ukazuje podejście, w którym świadczenie państwowe jest traktowane jako element pomocniczy, a nie główne źródło utrzymania. Łebkowska nadal pracuje zawodowo, tworzy scenariusze, uczestniczy w konsultacjach medialnych oraz bierze udział w projektach związanych z produkcją telewizyjną. Wskazywała również, że system emerytalny nie zawsze odpowiada specyfice pracy twórczej, w której dochody bywają nieregularne i zależą od projektów. Jej przykład należy do grupy tych, które pokazują, że dobre przygotowanie finansowe przed emeryturą bywa koniecznością. Krystyna Loska. Krystyna Loska, dawna prezenterka T V P, pobiera emeryturę z ZUS, której wysokość określano jako nieco ponad tysiąc złotych w starszych wywiadach medialnych. Prowadzi obecnie spokojny i raczej wycofany styl życia, unikając udziału w wydarzeniach medialnych. Nie jest aktywna zawodowo na szerszą skalę, a jej nazwisko pojawia się głównie w kontekście dyskusji o emeryturach osób publicznych. Loska reprezentuje grupę byłych pracowników telewizji, którzy funkcjonują po zakończeniu kariery w oparciu o standardowe świadczenia państwowe, bez dodatkowych przywilejów czy stałych źródeł dochodu. Jej sytuacja jest przykładem życia po karierze medialnej, gdy wysokość emerytury zależy wyłącznie od składek odprowadzanych w okresie zatrudnienia. W przeciwieństwie do wielu współczesnych prezenterów nie korzysta z aktywności reklamowej ani sponsorowanej. Jej przypadek wpisuje się w szerszą dyskusję o tym, jak państwowy system traktuje dawnych pracowników sektora medialnego. Ryszard Rynkowski. Ryszard Rynkowski pobiera emeryturę z ZUS, której wysokość według podawanych informacji wynosi około tysiąca stu sześćdziesięciu złotych miesięcznie. Jego nazwisko często pojawia się w mediach jako przykład artysty, który mimo długiej kariery scenicznej nie uzyskał świadczenia pozwalającego na samodzielne utrzymanie bez dodatkowych źródeł dochodu. Rynkowski sporadycznie występuje publicznie i uczestniczy w wydarzeniach muzycznych, co traktuje jako formę uzupełnienia budżetu.
W przeszłości podkreślał, że system emerytalny nie zawsze uwzględnia specyfikę pracy w branży muzycznej, zwłaszcza gdy w wielu latach działalność miała nieregularny charakter. Obecnie nie prowadzi szerokiej aktywności medialnej, ale pozostaje obecny w przestrzeni publicznej jako osoba związana z polską muzyką popularną lat dziewięćdziesiątych. Jego sytuacja pokazuje, że rozpoznawalne nazwisko nie oznacza automatycznie stabilności finansowej na starość. Rudi Schubert. Rudi Schubert otrzymuje emeryturę z Z U S na poziomie około tysiąca dwustu złotych miesięcznie. Oprócz świadczenia państwowego dysponuje nieruchomościami i realizuje okazjonalne projekty artystyczne oraz medialne. Choć jego emerytura jest wyższa niż u niektórych innych artystów, nadal nie stanowi samodzielnego źródła utrzymania. Wypowiadał się publicznie na temat konieczności aktywności zawodowej po osiągnięciu wieku emerytalnego, wskazując, że wiele osób pracujących w kulturze traktuje świadczenie Z U S jako element pomocniczy, a nie podstawę finansową. Schubert należy do grona twórców medialnych, którzy mimo rozpoznawalności nie mogli liczyć na wysoki poziom świadczeń po zakończeniu regularnej kariery. Jego przypadek jest przykładem łączenia standardowej emerytury z działalnością okazjonalną w obszarze kultury i rozrywki. Katarzyna Dowbor. Katarzyna Dowbor, dziennikarka i prezenterka telewizyjna, otrzymuje emeryturę z Z U S wynikającą z wieloletniego zatrudnienia, głównie w instytucjach państwowych. W mediach szacowano, że wysokość jej świadczenia wynosi około czterech tysięcy złotych miesięcznie. Dowbor nadal pozostaje aktywna zawodowo. Prowadzi projekty telewizyjne oraz angażuje się w inicjatywy społeczne. Jej sytuacja odbiega od wielu artystów, którzy otrzymują niższe świadczenia, ponieważ regularne zatrudnienie z pełnym systemem składek umożliwiło jej wypracowanie większej emerytury. Dowbor podkreślała jednak, że mimo stosunkowo wyższego świadczenia nie planuje zakończenia pracy zawodowej. Jej przypadek jest często przywoływany w dyskusjach o różnicach między branżą medialną a artystyczną w kontekście emerytur, szczególnie o roli stabilnego zatrudnienia i wieloletnich umów etatowych w budowaniu zabezpieczenia finansowego na starość. Karol Strasburger. Karol Strasburger pobiera emeryturę z Z U S, której wysokość według podawanych informacji wynosi około dwa tysiące złotych miesięcznie. Mimo osiągnięcia wieku emerytalnego nadal prowadzi programy telewizyjne i pozostaje aktywny zawodowo. W wywiadach przyznawał, że świadczenie emerytalne stanowi jedynie część jego dochodu i nie pokrywa pełnych kosztów życia. Jego sytuacja pokazuje różnicę między popularnością medialną a realnym zabezpieczeniem finansowym w starszym wieku.
Strasburger od wielu lat jest kojarzony z telewizją publiczną i prywatną. Jednak wiele etapów jego kariery wiązało się z umowami, które nie gwarantowały pełnych składek emerytalnych. Z tego względu zdecydował się kontynuować pracę także po osiągnięciu wieku emerytalnego. Przypadek Strasburgera jest przykładem, że nawet osoby stale obecne w mediach nie zawsze mogą polegać wyłącznie na państwowym systemie emerytalnym. Jolanta Kwaśniewska. Jolanta Kwaśniewska nie posiada specjalnej emerytury wynikającej z pełnienia funkcji pierwszej damy. Zgodnie z obowiązującym prawem otrzymuje standardowe świadczenie emerytalne związane z wcześniejszą aktywnością zawodową. Według szacunków prasowych miesięczna kwota wynosi około dwa tysiące pięćset złotych, z możliwością wzrostu po waloryzacjach rocznych. Kwaśniewska nadal angażuje się w działalność społeczną i fundacyjną, traktując emeryturę jako element budżetu, a nie główne źródło utrzymania. Jej sytuacja przypomina, że w polskim systemie emerytalnym nie funkcjonują świadczenia przyznawane automatycznie na podstawie pełnienia funkcji publicznych. Po zakończeniu kadencji prezydenckiej jej aktywność zawodowa nie była kontynuowana w formie medialnej, ale skoncentrowała się na projektach społecznych. Omawiany przypadek stanowi przykład klasycznego świadczenia z ZUS bez dodatkowych przywilejów. Adam Małysz. Adam Małysz otrzymuje emeryturę olimpijską, specjalne świadczenie przyznawane medalistom olimpijskim i wypłacane bezterminowo przez państwo. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym wysokość emerytury olimpijskiej wynosiła dokładnie cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy miesięcznie. Świadczenie to ma ustalony poziom dla wszystkich medalistów, niezależnie od dyscypliny sportowej. Małysz pełni obecnie funkcję prezesa Polskiego Związku Narciarskiego i kontynuuje aktywną działalność w sporcie, traktując emeryturę olimpijską jako stabilny element dochodu, a nie jedyne źródło utrzymania. Jego sytuacja różni się od większości artystów, ponieważ emerytura olimpijska nie zależy od wcześniejszych składek ani form zatrudnienia, lecz od osiągnięcia wyników sportowych na arenie międzynarodowej. Przypadek Małysza jest często przywoływany jako ilustracja odrębnego systemu wsparcia dla zasłużonych sportowców. Agata Wróbel. Agata Wróbel była sztangistka i medalistka olimpijska, znajduje się w wyjątkowej sytuacji emerytalnej w porównaniu z innymi osobami publicznymi. Otrzymuje nie tylko emeryturę olimpijską, ale również specjalne świadczenie przyznane przez premiera R P z powodu problemów zdrowotnych. Według dostępnych danych jej emerytura olimpijska wynosi około cztery tysiące dwieście złotych miesięcznie, natomiast dodatkowa renta specjalna to około pięć tysięcy złotych. W sumie daje to kwotę przekraczającą dziewięć tysięcy złotych miesięcznie, co należy do najwyższych świadczeń otrzymywanych przez znane osoby publiczne w Polsce.
Wróbel zakończyła karierę sportową w młodym wieku z powodu pogarszającego się stanu zdrowia. Zmaga się z poważną wadą wzroku, obecnie jest niemal całkowicie niewidoma. Choruje również na zaawansowaną cukrzycę, neuropatię, depresję oraz przeszła wirusowe zapalenie wątroby typu C. W przeszłości żyła przez pewien czas w trudnych warunkach finansowych, zmagając się z długami oraz brakiem stabilności zawodowej. Dopiero interwencje środowiska sportowego oraz wsparcie instytucjonalne pozwoliły jej uzyskać stałe świadczenia. Jej sytuacja pokazuje, że wysoki poziom emerytury nie zawsze wiąże się z komfortem życia, szczególnie gdy występują choroby przewlekłe i ograniczenia zdrowotne. Wróbel wymaga obecnie stałego wsparcia i opieki, a jej aktywność zawodowa jest ograniczona do pojedynczych wystąpień. Mimo osiągnięć sportowych, po zakończeniu kariery znalazła się w trudnym położeniu życiowym i przez lata funkcjonowała na granicy ubóstwa. Przypadek Agaty Wróbel bywa przytaczany w dyskusjach dotyczących emerytur olimpijskich oraz zdrowotnych konsekwencji zawodowego sportu. Pokazuje on, że sukcesy sportowe mogą wiązać się z realnym kosztem fizycznym i psychicznym, który ujawnia się dopiero po zakończeniu aktywności zawodowej. Jej historia jest jednym z bardziej wyrazistych przykładów długoterminowych skutków kariery sportowej w Polsce. Jeśli interesuje Cię, jak naprawdę wygląda życie znanych Polaków na emeryturze, zostaw komentarz, co o tym myślisz i napisz, z jakiego miasta oglądasz ten film. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o kulisach polskiego show biznesu i emeryturach gwiazd.